Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long and unresolved questions hold you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. On and on.
Wow, ale widok dzisiaj. Günaydın, dzień dobry. Dzisiaj takie przywitanie, bo jest dosyć wcześnie. Tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i i Nuri, oczywiście.
Ja.
Dzisiaj witamy się z Wami z Antalii. Pomału ferie zimowe się już kończą. Jutro mamy samolot właśnie z Antalii do Van, wracamy do Erciş. Więc postanowiliśmy, że ten jeden dzień przed wylotem sobie jeszcze tutaj w Antalii spędzimy. I dlatego już tak wcześnie przyjechaliśmy.
Mhm.
No i idziemy sobie trochę coś tutaj pochodzić, porobić. Ładna jest pogoda, ładne widoki. No to zabieramy Was z nami. Idziemy.
Tak.
Antalya zimą. Cały przekrój garderoby. Jedni w shortach, a inni w płatych kurtkach. O, jedzie nasz tramwaj. Jedziemy na plażę Konyaaltı. O kurczę, ale dzisiaj wieje od morza. Zobaczcie, jakie fale. Idziemy właśnie tam na dół.
Low, I'm feeling low. Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow. More creeping to my eyes, snail show. Until the spring liberates me from my winter hell. I've got candles and candy, I can be your daddy if you only let me creep into your prison cell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your treasure seminal.
Serdawa.
I want you to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say. Just find your way and try to stay true. Just speak low, stand in your row. Try not to show this life's a show. Try not to glow. Way down below, oh, it's a lot of woe. And that's not a place where you would like to go. I got cigarettes and brandy, which could come in handy if you just help me loosen up my hand grenades fuse. Baby, don't refuse my truth, but it's up to you now to choose. I want you to stay true to what's right for you. No matter who or when or what will others say. Just find your way and try to stay true.
Co? Jaka pogoda?
Gorąco, ale wieje. Jakby nie wiało, to gorąco, ciepło.
No ty nie masz z tym problemu, nie masz takich włosów.
No.
<laughs> Ja nic nie widzę. Ale fajnie grzeje słoneczko. Nie wiem, czy mnie słychać, bo i szumi morze i wieje wiatr. Mam nadzieję, że słychać. Dzisiaj jest który w ogóle wiemy?
Czwarty.
czwartego lutego i mamy około piętnaście stopni w Antalii. Świeci słońce, nie ma w ogóle chmur. No ale wieje, wieje od morza.
No, zobaczcie. Bezchmurne niebo, słoneczko. Ale też wieje dzisiaj naprawdę. No nic, idziemy się trochę schować i coś dobrego zjeść. <laughs> Mam próbować ja teraz?
Chodź. No bardzo łatwe. Startuj. Pojechała. Jedzie, jedzie, jedzie. <laughs>
Była zabawa.
Co?
Do drzewa będziemy to przypinać?
No tak, bo wszyscy tak zostawiają.
Hmm. I co? Było wesoło, co?
Tak. Teraz trzeba zdjęcie robić.
No, moi drodzy, spędziliśmy trochę czasu na plaży. Zjedliśmy coś dobrego i spróbowaliśmy czegoś nowego
Tak. Pobawiliśmy się.
<laughs> na elektrycznej hulajnodze. Mieliśmy taki pomysł, żeby pojeździć na niej razem, jeszcze to dla was nagrywać, ale stwierdziliśmy, że może jednak nie będziemy aż tak ryzykować, może następnym razem. <laughs> Wiecie co? Pogoda byłaby idealna, jest naprawdę ciepło w słońcu, ale tak wieje non stop. Rzućcie, jak ja wyglądam w ogóle w tych włosach rozczochranych.
No ja też mam takie włosy.
Nie, żeby to jakaś nowość była, no ale... <laughs>
<laughs>
W każdym razie odzywam się teraz, bo chwilę tak się ciszej zrobiło. Yy, ale i tak będziemy już zmierzać. O, znowu wieje. Ja nie wiem w ogóle, czy mnie słychać, jak wieje. Będziemy się zawijać do miasta, bo tam, tam będzie trochę ciszej.
Tak, wracamy do miasta.
A na razie was przepraszam, że tak mało do was mówię, ale no naprawdę boję się, że mnie nie słychać, jak wieje. Wszystkie te nagrania wtedy będą do kosza, no. Dobrze.
To lecimy do miasta i mam nadzieję, że tam się odezwę. A w mieście mandarynki. Chyba to mandarynki albo pomarańcze. Przyjechaliśmy do miasta. Faktycznie tutaj jest ciszej, nie ma wiatru. Ale powoli już zachodzi słońce. Chłodno się zrobiło. Wypiliśmy herbatę na rozgrzanie. Jeszcze sobie spacerujemy trochę. Czekamy do tego zachodu słońca, żeby go obejrzeć i wam przy okazji też pokazać. Na pewno będzie piękny. Słońce zaszło, ale nie było takich kolorów, jak się spodziewałam. I od razu zrobiło się naprawdę chłodno. Więc nic, już teraz tylko zmykamy do hotelu, bo bardzo wcześnie musimy wstać na samolot. Musimy być na lotnisku już no, najpóźniej o siódmej rano, więc trzeba trochę odpocząć.
Tren havalimanı yönüne gider. The tram goes towards airport direction.
Günaydın, dzień dobry. Jest siódma rano. Jesteśmy na lotnisku i czekamy na nasz samolot do Van. Jak widać, nie pospaliśmy zbyt dobrze i zbyt długo. No ale cóż, jakoś trzeba przetrwać tą podróż.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. Please stow your hand luggage in overhead bin or under the seat in front of you. We kindly ask you to keep the aisle clear when stowing your hand luggage. Thank you.
Drove out in the desert in a coyote car. We drove out here to do nothing at all. You can be anywhere you choose to be. Be with whoever, but you're here with me. I know I'm not a stunner, not a ten to ten man. No, you're in my heart, not the heart that you play. But I can play the lover, I can play the fool.
Właśnie krążymy już od kilku minut nad jeziorem Van.
Mhm.
Powiedział kapitan, że nie możemy na razie wylądować, ponieważ podobno mocno sypie śnieg i próbują lotnisko odśnieżyć na nasze lądowanie.
Tak.
Nie wiem, kołujemy już, to trwa.
dziesięć minut.
Samochód, samochód, samolot się ślizga.
Ale lądowanie.
W końcu, w domu. <laughs>
Dotarliśmy do domu. Och, jesteśmy wykończeni. Która jest godzina w ogóle?
Pół do pierwszej.
Pół do pierwszej. Od czwartej czterdzieści na nogach jesteśmy. Idziemy teraz odpocząć, ale dotarliśmy do domu cali i zdrowi na szczęście.
Tak.
No i widzimy się znowu w następnym filmie za tydzień. Do zobaczenia. Görüşürüz.
Bywajcie.